Województwo świętokrzyskie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego zrealizowało sześć edycji dwóch programów stypendialnych dla uczniów z terenu województwa świętokrzyskiego.
W perspektywie finansowej dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego województwo świętokrzyskie przeznaczyło na stypendia dla uczniów liceów ogólnokształcących oraz szkół zawodowych ponad piętnaście milionów złotych, z czego półtora miliona złotych to środki samorządu województwa, a prawie osiemset tysięcy złotych pozyskaliśmy z budżetu państwa.
O świętokrzyskie stypendia mogli starać się uczniowie szkół z terenu naszego województwa, którzy znajdowali się w trudnej sytuacji materialnej i jednocześnie osiągali wysokie wyniki w nauce. Każdy z uczniów otrzymywał stypendium w kwocie trzy tysiące osiemset złotych. Pieniądze te były przeznaczane na rozwój edukacyjny ucznia zgodnie z przedstawionym przez niego indywidualnym programem rozwoju edukacyjnego.
Przez sześć lat realizowania projektów stypendialnych województwo świętokrzyskie wsparło stypendiami prawie trzy tysiące uczniów i uczennic z naszego regionu.
Każdy ze stypendystów w ramach projektu był otoczony opieką nauczyciela. Celem sprawowanej przez opiekuna opieki dydaktycznej była pomoc w dalszym osiąganiu jak najlepszych rezultatów edukacyjnych, wsparcie ucznia w wykorzystaniu stypendium na cele edukacyjne, monitorowanie jego osiągnięć oraz pomoc w realizacji indywidualnego planu rozwoju edukacyjnego ucznia. Zgodnie z zapisami strategii rozwoju województwa świętokrzyskiego dwa tysiące trzydzieści plus, restrukturyzacja gospodarki regionalnej w kierunku gospodarki opartej na wiedzy oraz podniesienie poziomu jej innowacyjności wymagają działań zmierzających do osiągania wysokiego poziomu kadr. Oznacza to potrzebę stałego podnoszenia poziomu kształcenia na wszystkich etapach edukacji.
Samorząd województwa świętokrzyskiego zadbał o to, aby w następnych latach uczniowie z naszego regionu mogli również korzystać z programów stypendialnych. W przyjętym przez Sejmik Województwa programie regionalnym Fundusze Europejskie dla Świętokrzyskiego dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego siódmego znajdują się trzy programy strategiczne adresowane do świętokrzyskich uczniów. Wsparciem zostaną objęci przez sześć lat uczniowie szkół podstawowych, liceów ogólnokształcących oraz szkół zawodowych. Łączna kwota przeznaczona dla świętokrzyskich uczniów będzie wynosiła ponad czterdzieści dwa miliony złotych. To trzykrotnie więcej niż w poprzednim okresie programowania.
Z programów stypendialnych w latach dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego będą mogli skorzystać uczniowie klas siódmych i ósmych szkół podstawowych, uczniowie liceów ogólnokształcących oraz uczniowie szkół zawodowych, techników, szkół artystycznych i szkół branżowych. Stypendium roczne wyniesie także trzy tysiące osiemset złotych dla każdego z uczniów.
Nabór wniosków w ramach nowych programów stypendialnych rozpocznie Departament Edukacji, Sportu, Turystyki i Spraw Zagranicznych już na początku roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Co roku stypendia zostaną przyznane tysiąc dziewięciuset dwudziestu uczniom. W ciągu sześciu lat programu regionalnego przewidujemy przyznanie stypendiów łącznie dla trzynastu trzystu trzydziestu dwóch uczniów.
Województwo świętokrzyskie przeznacza na programy stypendialne pięć milionów złotych wkładu własnego, natomiast z budżetu państwa trafia na ten cel ponad dwa i pół miliona złotych. O szczegółach naborów wniosków będziemy informować na stronie Urzędu Marszałkowskiego Województwa Świętokrzyskiego.